Jesteśmy na targach Hannover Messe. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości zorganizowała stoisko informacyjno-promocyjne w ramach promocji sektora I T I C T. Ze stoiska korzysta ponad dwadzieścia polskich firm, które mogą zaprezentować swoją ofertę, a także umawiać spotkania z partnerami biznesowymi. Polska jest jednym z najliczniej reprezentowanych krajów na targach. Samych indywidualnych wystawców jest ponad siedemdziesięciu. Ponadto polskie firmy mogą korzystać z, ze spotkań w ramach wydarzenia organizowanego przez sieć Enterprise Europe Network, której P A R P jest członkiem. Do spotkań zarejestrowało się ponad siedemset firm z całego świata.
Jesteśmy w tym roku na targach Hannover Messe e, dzięki współpracy z PARP-em. E, korzystamy tutaj z możliwości zaprezentowania naszej firmy e, właśnie na tym stoisku. PrivMX jest oprogramowaniem typu all-in-one, które pozwala na e, zwinną komunikację, efektywną współpracę, zarządzanie pracą w firmie. E, Przede wszystkim daje możliwość e, uporządkowanej pracy dla całego zespołu, wszystko w jednym miejscu. Dodatkowo też zapewnia najwyższy poziom bezpieczeństwa poprzez szyfrowanie end-to-end.
Firma J P Embedded serdecznie wita z naszego narodowego stoiska na wiodących targach, e, technologii przemysłowej Hannover Messe dwa tysiące dwudziestego drugiego. Oferujemy biblioteki komunikacyjne wykorzystywane w energetyce oraz konwertery protokołów. W tym roku po raz pierwszy mamy możliwość zaprezentować Państwu na targach nasze urządzenie A P I S, e, które obsługuje protokół P R P. A jeśli chodzi o same targi, jest to dla nas świetna okazja na nawiązanie nowych kontaktów oraz zaprezentowanie naszych produktów. To również możliwość dla polskich firm na międzynarodową promocję, a wsparcie PARP-u jest tutaj bardzo pomocne.
I'm visiting the Hanover Fair and I just had a very good uh, meeting here on the stand uh, from uh, Poland. I was uh, talking with the company um, Electris about some business opportunities.
And I think it's very important that uh, Poland has a stand here on this fair because there are a lot of business opportunities. And I also strongly believe that in the present times of uncertain supply chains, and so within Europe, uh, supply chains will uh, improve and further develop. So it's uh, very important to be here, to make new contacts to customers and to explore future business opportunities.